Kolejną rzeczą, którą będziemy mówić, będzie zapraszanie do płyty Pierwsze Spojrzenie. A w jaki sposób możemy zapraszać ludzi do płyty Pierwsze Spojrzenie? Jakich ludzi możemy zapraszać do płyty Pierwsze Spojrzenie? A możemy zapraszać ludzi tak jak na przykład kogoś, kto pracuje w banku. A nie jest to stosowne, żebyśmy na przykład butelką częstowali, rozstawili kieliszek i <laughs> dawali komuś spróbować produkt, ale można powiedzieć, słuchaj, dać komuś szczery komplement i można powiedzieć, słuchaj, widzę, że jesteś naprawdę dobry w tym, co robisz. Widzę, że jesteś super profesjonalistą w tym, co robisz. A ktoś w tym momencie, jeśli to jest szczery komplement, uśmiechnie się, a poczuje się dobrze, w tym momencie możemy powiedzieć, słuchaj, a jeśli moglibyśmy pokazać Tobie, w jaki sposób mogliby zapłacić Tobie lepiej, a czy to by było coś, o czym chciałbyś dowiedzieć się więcej? W tym momencie ludzie zapytają Was, tak, a o co chodzi? <laughs> Albo co to by miało być? W tym momencie możemy powiedzieć, słuchaj, jeśli dam Ci informację na ten temat, czy znajdziesz chwilę czasu, żeby się temu przyjrzeć? Bardzo ważne pytanie. Jeśli dam Ci informację na ten temat, czy znajdziesz chwilę czasu, żeby się temu przyjrzeć? Jeśli ktoś powie tak, możemy powiedzieć, słuchaj, tutaj mam materiał, ale jeszcze mam kilka osób, które potrzebują to zobaczyć, a mogę pożyczyć Ci mój egzemplarz, ale musisz mi obiecać, że zobaczysz to w 24 do 48 godzin. Albo możemy powiedzieć, jak szybko możesz to zobaczyć. Tutaj mam materiał, a mogę Ci go zostawić, ale potrzebuję wiedzieć, jak szybko możesz to zobaczyć i kiedy będziemy mogli na ten temat porozmawiać. Także to mogą być poszczególne scenariusze. Czyli jeszcze raz, ktoś pyta, możemy powiedzieć, słuchaj, moja firma szuka ludzi takich jak ty, którzy mają takie zdolności jak ty. Ktoś popatrzy na nas, możemy powiedzieć, słuchaj, jeśli dam ci informację, która ci wszystko wyjaśni, czy znajdziesz chwilę czasu, żeby się temu przyjrzeć? W tym momencie ktoś, jeśli powie tak, w tym momencie pytamy się, słuchaj, kiedy to zobaczysz i kiedy będziemy mogli na ten temat porozmawiać. Zawsze ustalamy kolejne spotkanie, zawsze ustalamy kolejny termin albo kolejny krok. Jedyny powód, żeby mówić na temat MonaVie, żeby dać komuś jakiekolwiek informacje, jest to ustalenie kolejnego spotkania. To jest bardzo ważna rzecz. Jedyny powód tego, żeby zrobić spotkanie, jest ustalenie kolejnego spotkania. Zawsze musimy kogoś zapraszać na kolejny krok i to jest bardzo ważne. Także może wyglądać to w ten sposób, może wyglądać to w inny sposób. Możemy zadzwonić do kogoś, kogo znamy i powiedzieć, albo spotkać się z kimś, kogo znamy i możemy powiedzieć, słuchaj, Tomasz, zbieram grupę najbystrzejszych ludzi, jakich znam, do nowego biznesu. I wiesz co, Tomasz, twoje zdolności są idealne. Jeśli dam Ci materiał, jeśli dam Ci DVD, CD, które Ci wszystko wyjaśni, czy znajdziesz chwilę czasu, żeby się temu przyjrzeć. A może to wyglądać w ten sposób. Tomasz powie, no tak. W tym momencie możemy się zapytać, Tomasz, kiedy to zobaczysz i kiedy będziemy mogli na ten temat porozmawiać.
Innym sposobem na zapraszanie ludzi do CD to jest to, o czym wcześniej mówiłem. Słuchaj, mam tutaj informację na ten temat, na temat projektu, który w tym momencie uruchamiam i mógłbym Ci zostawić, pożyczyć informację, mógłbym Ci zostawić moją kopię, ale musisz mi obiecać, że zobaczysz to w 24 do 48 godzin. Albo że zobaczysz to jeszcze dzisiaj. Możemy powiedzieć dodatkowo, słuchaj, człowiek, który jest tutaj na tym CD, jest to człowiek, który kiedyś był maklerem na giełdzie nowojorskiej. Jest to absolutny ekspert w tej branży. Jest to człowiek, który ma niesamowicie duży sukces i to, czego on nauczył się w 20 lat, przekaże tobie w 20 minut, albo tutaj w tym przypadku w niecałe 10 minut. Czyli zaciekawiliśmy kogoś, powiedzieliśmy kilka słów o Randim i możemy powiedzieć, słuchaj, jeśli dam ci to CD, czy znajdziesz chwilę czasu, żeby się temu przyjrzeć? Czy znajdziesz 10 minut czasu, żeby się temu przyjrzeć? A to może być kolejny scenariusz. Te scenariusze mogą być naprawdę różne. Na tej płycie, na płycie Jak zapraszać, zapraszanie, znajdziecie Państwo kilka różnych scenariuszów, które będą pasować do Waszej indywidualnej sytuacji. Teraz dajemy komuś CD, jeśli ktoś na przykład umawiamy się na kolejny termin i w tym momencie umawiamy, dajemy komuś CD i jedyny powód, żeby dać komuś to CD, żeby porozmawiać na ten temat. Ktoś posłuchał to CD, co w tym momencie mówimy? Dzwonię do Tomasza, Tomasz, wróćmy jeszcze troszkę do tyłu. Mówię, Tomasz, zbieram grupę najbystrzejszych ludzi, jakich znam do nowego biznesu, twoje zdolności są idealne, jeśli dam ci materiał na ten temat, czy znajdziesz chwilkę czasu, żeby się temu przyjrzeć? Tomasz mówi, tak, znajdę. W tym momencie ja się pytam Tomasza, Tomasz, kiedy mogę do ciebie zadzwonić i kiedy możemy na ten temat porozmawiać? A dziś wieczorem. Przypuśćmy, że Tomasz mówi dziś wieczorem. Ja w tym momencie pytam się, Tomasz, dziś wieczorem o 20, jeśli do ciebie zadzwonię, to będzie w porządku? A jeśli Tomasz mówi tak, w tym momencie mówię, świetnie, w takim układzie jesteśmy umówieni, dzwonię do ciebie punktualnie o 12. I w tym momencie dzwonię do Tomasza. Jedną, jedyną rzeczą, którą się pytam Tomasza, to w tym momencie pytam się, Tomasz, co ci się najbardziej podobało? Z tego wszystkiego, co to zobaczyłeś, co ci się najbardziej podobało? Albo czy to miało dla ciebie sens? To są rzeczy, które pytamy. Nie pytamy się kogoś, co ktoś myśli, ponieważ jeśli zapytamy się kogoś, co ktoś myśli, to w tym momencie ktoś powie, a wiesz, nie wiem, widziałem coś podobnego, albo ludzie będą po prostu w tym momencie zadawać przeróżne pytania. Jeśli ja pytam się, co ci się najbardziej podobało, z tego wszystkiego, co zobaczyłeś, co ci się najbardziej podobało, ktoś może powiedzieć jedną rzecz, nie wiem, produkt, biznes, cokolwiek ktoś mówi, to w tym momencie mówimy jedną, jedyną rzecz. Właśnie dlatego powinniśmy się spotkać. Co robisz w piątek o 8? Właśnie dlatego potrzebuję, żebyś był u mnie w domu w piątek o 8. Teraz jeśli Tomasz zobaczył CD i w tym momencie Tomasz mówi, No nie wiem, Piotr, a ile to kosztuje, co miałbym robić, w jaki sposób ja miałbym na tym skapitalizować, w jaki sposób ja miałbym zarobić na te pieniądze. W tym momencie mówimy, dobre pytanie, Tomasz, właśnie dlatego potrzebuję, żebyś był w piątek o 20 punktualnie u mnie w domu. Jeśli Tomasz mówi, nie wiem, a ja już coś podobnego widziałem, ja mówię, Tomasz, właśnie dlatego potrzebuję, żebyś był u mnie w domu punktualnie o tej i o tej godzinie. Cokolwiek Tomasz mówi, Piotr, ale ja jestem bardzo zajęty, w tym momencie ja mówię, Tomasz, właśnie dlatego potrzebuję, żebyś był u mnie w domu o tej i o tej godzinie. Tomasz mówi, nie wiem, idę z żoną do kina. Ja mówię, Tomasz, to nie jest tak ważne jak to, żebyś był punktualnie o tej i o tej godzinie u mnie w domu. Zabierz żonę, gwarantuję Ci, że po prostu nie ma nic, co może mieć większe znaczenie dla Ciebie, co w tym momencie mógłbyś zrobić. I właśnie dlatego potrzebujesz być u mnie w domu. Teraz jeśli Tomasz nie może, w tym momencie mamy umówione datę dwóch domowych spotkań. Jeśli Tomasz naprawdę nie może, nie chodzi o to, żeby kogoś za wszelką cenę zaciągnąć na pierwsze spotkanie. W tym momencie, jeśli Tomasz naprawdę nie może, w tym momencie możemy powiedzieć, ok, Tomasz mówi nam w piątek nie mogę. Ja się pytam, a jak wygląda niedziela, a jak wygląda wtorek, a jak wygląda środa, a jak wygląda piątek. I w tym momencie, jeśli mam wyznaczone tego typu spotkania, zapraszam Tomasza na kolejne spotkanie. A to wszystko. Teraz w taki sposób wygląda zapraszanie. Te scenariusze mogą być różne, te scenariusze mogą wyglądać w ten sposób. Co jeszcze chciałem Państwu powiedzieć? Chciałem Państwu powiedzieć, żeby to praktykować, żeby napisać kilka tych scenariuszy na kartce i to jest ten moment, o którym mówiłem, że jest tylko mała liczba ludzi, którzy potrafią zrobić to, co potrzeba, żeby rzeczywiście osiągnąć w tym naprawdę duży sukces, żeby zarabiać w tej firmie, w tej branży naprawdę duże pieniądze. Każdy z Państwa potrzebuje zapisać, nie wiem, kilkanaście, kilkadziesiąt razy scenariusz, o którym tutaj mówiliśmy, na kartce. I teraz ci z Państwa, którzy zapiszą ten scenariusz na kartce, w tym momencie to są ci z Państwa, którzy rzeczywiście są gotowi zrobić to, co potrzeba, żeby osiągnąć ten sukces. Także to są scenariusze, których możecie używać, a tak naprawdę chodzi o to, żeby te scenariusze były wasze. Chodzi o ton głosu, nie chodzi dokładnie o słowa, ale chodzi o ton głosu. Chodzi o postawę, żeby z właściwą postawą mówić, zapraszać kogoś do przyglądnięcia się narzędziom i chodzi o to, żeby ta postawa była dobra i jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedna mała rzecz, ponieważ czasami ktoś może być zajęty, żeby na przykład wyeksponować kogoś, albo może ktoś na przykład jest tak naprawdę mało czasu i nie było to możliwe, żeby z kimś się spotkać, wręczyć komuś CD, albo żeby się spotkać z kimś indywidualnie. Może wyglądać jeszcze scenariusz w ten sposób. Możemy zadzwonić do Tomasza i powiedzieć: